Ogrodomaniak kropka p l, Piotr Adamek, witam wszystkich. Na mojej ostatniej prezentacji lub jednej z ostatnich prezentacji pokazywałem taki uniwersalny system, bardzo wydajny system ostrzenia łańcucha Oregon Power Sharp. Jednak rozwiązanie to jest dosyć drogie, nie ukrywam. Taki zestaw kosztuje w granicach dwustu złotych. Mamy też rozwiązania tańsze. Nie znaczy, że będą równie szybkie, no wiadomo, w odwrotną stronę to idzie, będą troszeczkę wolniejsze, ale wydaje mi się, że równie wydajne, równie efektywne. Mamy takie rozwiązania klasyczne, więc jeśli chodzi o to ostrzenie łańcucha, no to możemy ostrzyć na kilka sposobów. Jednym z zaprezentowanych był już system Oregon Power Sharp. Mamy również możliwość ostrzenia klasycznego, czyli ostrzenie pilnikiem. No jest to zdecydowanie najbardziej mozolny, naj, najbardziej taki uciążliwy sposób. I później mamy taki troszeczkę już bardziej zaawansowany. Mamy tutaj taki system Oregona. Tutaj na tym systemie mamy już rozrysowane podziałki, że to nam ma ułatwić samo ostrzenie łańcucha. Jest to taki troszeczkę bardziej zaawansowany system niż ten, trochę szybszy. Później mamy to, co widzimy teraz na dzisiejszej prezentacji, czyli taka klasyczna elektryczna ostrzałka do łańcuchów firmy Grizzly. Jest to niemiecki producent, model K S G dwieście dwadzieścia. Ostrzałka, jeśli chodzi o parametry techniczne, dwieście dwadzieścia watów, siedem tysięcy pięćset obrotów na minutę. W tym miejscu mamy otwory do przymocowania do blatu jakiegoś roboczego. W tym miejscu tutaj znajduje się nasza tarcza. Tak jak mówię, obraca się z prędkością siedem tysięcy pięćset obrotów na minutę. I później po założeniu łańcucha, ja tutaj wziąłem na prezentację taki łańcuch, czyli zakładamy sobie nasz łańcuch. Po założeniu naszego łańcucha mamy tutaj możliwość regulacji docisku oraz przesuwu łańcucha. Przesuw łańcucha ustawiamy tym tutaj pokrętłem, czyli jeżeli go przesuwamy do siebie, to łańcuch po założeniu tego, tej, tej blokady przesuwa się albo w prawo, albo w lewo. I tym możemy sobie regulować idealne spasowanie tarczy z naszym, z naszym ostrzem, z naszym dłutem. Natomiast z drugiej strony, jak sobie popatrzymy, tutaj mamy drugi, drugie pokrętło. To pokrętło, ono blokuje nam łańcuch. Tak jak widzimy, blokuje nam łańcuch tutaj w tym miejscu, jak jest łańcuch założony, są takie dwie blaszki. Między te dwie blaszki włożony jest łańcuch, jak to, to pokrętło dociśniemy, to ono nam te blaszki dwie zbiera i tym samym blokuje nam łańcuch. Więc tak jak tutaj widać, jest blokada łańcucha, ten łańcuch nam nie będzie luźno latał, łatwo wtedy ten łańcuch naostrzyć i robimy to pewnie i stabilnie.
Urządzenie przeznaczone jest do większości dostępnych na rynku łańcuchów, więc klasyczne łańcuchy hobbystyczne z podziałką trzy ósme, łańcuchy już z bardziej agresywnym, z bardziej agresywnym dłutem trzysta dwadzieścia pięć. Urządzenie w dobrej cenie, bo jak, jak się postaramy, możemy je zakupić już nawet w granicach stu do stu dwudziestu złotych, więc w stosunku do systemu Oregon Power Sharp wychodzi to urządzenie taniej. Nie jest to urządzenie, powiem od razu, przeznaczone do takich zastosowań bardziej profesjonalnych, czyli e, jakichś takich usługowych. Natomiast do takiego amatorskiego użytku jak najbardziej. Myślę, że spokojnie z dobrych kilkaset, jak nie kilka tysięcy łańcuchów idzie tym systemem naostrzyć. No jedyna rzecz, która się tutaj eksploatuje, to jest ta tarcza. Tą tarczę oczywiście idzie wymienić. Myślę, że w sklepie z elektronarzędziami lub w takim sklepie zaopatrzeniowym taką tarczę spokojnie idzie kupić. Ogrodomaniak kropka p l. W dzisiejszej prezentacji udział wzięła ta oto ostrzałka elektryczna niemieckiej firmy Grizzly, model K S G dwieście dwadzieścia. Ja już zapraszam na kolejną prezentację. Do zobaczenia, pozdrawiam.